Mam was! <laughs>
Dzień dobry, witamy Państwa. Naszym gościem dzisiaj jest Marcin Nowik-Nowicki, wokalista zespołu Ameryki oraz różnych innych projektów. A jakich?
Happy End, prawda? Przepraszam, że wchodzę w słowo.
No, też Happy End, ale Marcin, chyba nie ukrywajmy tego, że największą karierę zrobiłeś z zespołem Ameryka.
W Happy End, w którym, w którym razem wspólnie graliśmy, prawda? Tak, jeżeli możemy być o słowie kariera. Ale dzięki temu, że zacząłem z, z panem, no muszę to podkreślić, proszę Państwa, Krystian Kita Bonus, prowadzący, tak, z, z którym zaczynaliśmy i Ameryka odkryła te moje wokalne historie dzięki graniu między innymi z wami.
No, nieskromna moja osoba. <laughs>
Ale przepraszam, wszedłem w słowo. Chcesz zacząć jeszcze raz?
Nie, myślę, że to jest naturalne i normalne.
Na pewno nie jest, ale niech będzie. <laughs> Ale, ale nie było pisane, nie było, nie czytamy z kartki.
Słuchaj, zapuściłeś brodę po tylu latach, czy to jest...
Po czterdziestu jeden, jed, o, weź teraz odmień.
No właśnie. Słuchaj, słuchałem, słuchałem ostatnio wywiad z Krzysiem Ibiszem, który stwierdził, że on nigdy nie, nie robił żadnych operacji plastycznych, jest w ogóle sport i tam jakieś tam sprawy.
czterdziestu jednym. <laughs> Znam człowieka.
A czy mogę cię przyrównać do Krzysia Ibisza, bo ty jak na swój wiek to też wyglądasz, taki jesteś piski Krzysiu Ibisz.
Chciałem powiedzieć, ja nie będę, ja nie będę, ja nie będę ukrywał, ja robiłem operacje plastyczne.
<laughs> Aha. No ja też się przyznam do botoksu.
I co ty na to?
<laughs> Ale wróćmy, wróćmy do tematu. Podobno w zespole Ameryka jest progres. Kolejny zespół się reaktywuje, mimo że jakby to powiedzieć, wirtualnie, gdyż nagrywacie poprzez, poprzez e, internet.
Tak.
Korzystacie z możliwości najnowszej technologii.
Tak, my starzy ludzie, mówiąc krótko, w wieku czterdziestu dwóch lat, czy już nie Pietruch, o Pietruch był to jeden z założycieli zespołu Ameryka i świętej pamięci Stefan Gosiorkiewicz, muszę o tym wspomnieć. No tak, w życiu nie pomyśleliśmy przy zakładaniu czy przy graniu dwadzieścia lat temu, że będziemy korzystać z tych właśnie messengerów, jak ja to mówię w cudzysłowie, messengera, czy, czy innych historii. Tak, to tak wygląda. Pietruch do mnie wysyła jakieś fragmenty utworu, ja mu odsyłam, korzystając z telefonu.
No wiesz, mieć albo być.
Można to chyba pogodzić. A jak terminy?
I tak to trochę działa do momentu, kiedy spotkamy się, a taki jest plan. Ja mam patrzeć w kamerę.
Ty, ty!
No, nie, czuj się swobodnie, możesz się patrzeć na mnie, obojętnie.
Nie muszę. Bo jak, jak patrzę, wy, wybaczcie, jak patrzę gdzieś, na ciebie nie chcę. <laughs> Jak, jak, patrzę, jak patrzę gdzieś sobie w powietrze, to wtedy zbieram myśli. I, i, i to prawda, i jak sobie, i sobie tak rozmawiamy, do momentu, kiedy spotkamy się tak werbalnie i plus jeszcze Alex, Adrian Gajda, muszę o nim wspomnieć, Łukasz Sikora bardzo chce z nami grać, jak posłuchał pierwszego utworu. Moje Miasta dwa, bo taki jest pierwszy, od czego zaczęliśmy. E, Utwór nie mogę wam włączyć, nie możemy, Krystek, nie mamy takich możliwości.
Znaczy mamy takie możliwości w studiu, tak, oczywiście, tak.
A to później do, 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 dokoptujemy.
Życie w mieście, czas radości, patrząc w przyszłość bez przyszłości. Wszyscy tacy są weseli z kalendarzem bez niedzieli. Dziura miasto.
W każdym razie podobno jest ciekawie, znaczy my się świetnie bawimy z Pietruchą, a to jest najważniejsze. Rozmawialiśmy o tym, pytanie, odpowiadając na twoje pytanie tak dosłownie, bo rozmawialiśmy o tym, nie ma takiego słowa bo, nie można mówić bo, pamiętaj.
Był kiedyś Krystian Bo, teraz... <laughs>
<laughs> Popełniłem błąd, błąd językowy, ale trochę jestem zestresowany. Zastanawialiśmy się nad tym, czy, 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 czy nazwa będzie Ameryka, czy, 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 czy zmieniamy nazwę na jakąś inną. I doszliśmy do wniosku, że jednak Ameryka,
This is America.
bo Pietruch jest założycielem po pierwsze, a większość składu, jeżeli już, to będzie z Ameryki. Nie będziemy starali się, będziemy, starać się będziemy, żeby nie korzystać z osób, brzydko mówiąc, chyba że gościnnie z zewnątrz. Z tym, że już mam pomysł na nowe logo, ale to też zobaczycie, jak będziemy jakoś mieli taką jakąś zajawkę, bo nie mówimy o płycie, nie mówimy o koncertach. To nie jest... Jak za długo odpowiadam, to mów.
Nie, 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 to jest bar- bardzo...
E, bo, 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 nie jest, bo nie jest możliwe, że, żebyśmy grali koncerty. No Pietruch jest w Anglii, jak dobrze wiesz. E, Aleks jest w Ełku, to jest bliżej, chociaż ja się z, chyba częściej z Pietruchą widzę, czy z tobą, niż z Aleksem, który mieszka w Ełku.
No tak zazwyczaj jest.
E, tak, ale, ale, ale jest taka możliwość. Tak w skrócie. Dla zabawy, dla frajdy, ro-, sprawia nam to przyjemność, rozumiemy się. Pietruch ma tak dużo tekstów, słuchajcie, że... Słuchajcie, mówię słuchajcie, mam nadzieję, że nie będzie tylko jedna osoba oglądała, tylko więcej. Więc chciałem powiedzieć, tak to w skrócie wygląda, rozgadałem się na jakieś dobre trzy minuty.
Już nie tonę, już powoli widzę brzeg. Zamierzony od początku wielki cel. Raj! Niech niebo rozda nam raj! Zobaczyć chociaż raz raj!